Cześć, witajcie. Ja jestem Dyrektorek, a dzisiaj zagramy sobie w Bunny Hopa na, na telefon. Dziękuję wam za trzydzieści dwa wyświetlenia w ostatnim odcinku. No i proszę o subskrypcję i łapkę. To przejdźmy do odcinka. Już momencik, włączę się. Tutaj będzie cięcie. Zaczynamy. Pokażę wam w ogóle moje inwentory. Moje inwentory wychodzi tak. To dwa razy i to dwa razy. Więc przejdźmy do mapki. Wybieramy mapkę Danger. I trzeba zaczekać dziesięć sekund. Mam chwilowe lagi, bo ludzie tutaj grają. No i lecimy z bunny hopem. To jest easy. Patrzcie. O nie, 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 to nie teraz moje klimaty, nie. Dobra, lecimy. Aha, dzisiaj będzie live o godzinie dwudziestej, więc zapraszam serdecznie na live'a. Tu chłop ma laga, z tego co widzę. Dobra, lecę, lecę, lecę. O, czemu zginęliśmy? Aha, no bo tam gościu puścił pułapkę. Ten gościu niech już ucieka stamtąd, bo się to nie opłaca. No kurde, nie wierzę w typa. Chłopie, no idźże stąd. No, jazda. Dobra. Teraz sobie wyskoczymy szybko na tą platformę. I zaraz to przechodzimy. Dobra, lecę, lecę, lecę. Już mnie nic nie zabije. Lecę. Chłop tam czeka. Spuścić. Możemy spuścić tamto. Więc ja sobie zaczekam chwilę na tej platformie. I to jest S, bo on czeka tutaj specjalnie tylko na to, żeby mnie zniszczyć. S. Dobra, elo, mordo. Z S-em. Jesteś S-em. I dobra, i sobie to teraz przejdziemy. No i easy. No, przeszliśmy. Możemy ludziom trochę po pułapki powłączać. Sobie włączymy pułapeczkę. Tą. Idziemy do następnej.
No i lecimy do następnej, żeby ludzie dodali. Czekamy na nich. I momencik. I zaraz będzie. Przejdzie chłop. No dawaj, dawaj, chodź. Kurde, nie udało się. Lecimy do ostatniej pułapki. No i to będzie na tyle w tym odcinku. A. Ciul, nie udało się, mam mało plagi po prostu i dlatego. Dobra, cześć. No i to na tyle w tym filmie. Cześć i czołem.